Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Witam Was. Nie wiem, gdzie jestem. Jestem gdzieś pod Monachium, jeszcze bliżej Dachau. Eee, Schleisheim. Schloss Schleisheim. Koło pałacu Schleisheim, jeszcze bliżej. A, a tak naprawdę krótka misja. Pasażerowie sobie w Dachau są i tam patrzą i patrzą. A my tankujemy, no i normalnie tankowanie się w Dachau odbywa, ale mój Aral jest zamknięty. Teoretycznie można by to załatwić później w Monachium, ale później to ja sobie wolę pójść na lunch, więc pojechaliśmy kawałek od Dachau. Tu też jest Aral. No i, i mam też nadzieję, że jest AdBlue na tym Aralu, chociaż AdBlue mam jeszcze pół zbiornika, więc powinniśmy dać radę. AdBlue mam na tysiąc kilometrów. Na tysiąc kilometrów. No nie, wypadałoby zalać to AdBlue. Jak nie tu, to gdzieś później, ale trzeba będzie. A tu przecinamy trzynastkę. Po prawej Monachium, po lewej Ingolstadt. Monachium między innymi jest znane z tego, że, że piwo, ale też fabryka B M W. Bayerische Motorwerke. I już na swojej drodze, i dlatego w sumie wyjąłem kamerę, włączyłem, chociaż nie planowałem, spotkałem dwa oklejone testowe B M W, oklejone w takie zakamuflowane, można powiedzieć zakamuflowane. A więc coś dla fanów B M W. Niestety to była jakaś, e, jedynka i jakieś X trzy. Znaczy to pierwsze to nie miałem pojęcia, co to jest, ale zaraz za nim jechało X trzy, znaczy taki mały suwik, więc raczej X trzy. No, nieważne. W każdym razie, w każdym razie tu gdzieś jest Aral. No i właśnie, jest, e, strefa przemysłowa. Mam nadzieję, jest Aral, mam nadzieję, że jest AdBlue.
After three hundred meters, turn left, then you'll reach your destination.
Bo AdBlue, e, wskazane.
It is on the left.
Proszę, jest turecki kebab obok. L K W Diesel. Hmm. Więc tu teoretycznie tu. Jest L K W Diesel, to chociaż jest diesel, bo dwa zbiorniki do zatankowania.
Ale AdBlue chyba nie ma. Scheiße. Nicht gut, nicht gut. Ale chociaż na dwa kije możemy nalać. Uuu, jest mi przykro z tego powodu, że nie ma AdBlue. Mm. No dobra, idziemy lać. Znaczy tankować w sensie. Dobrze, zatankowane. Muszę to tylko teraz wpisać jeszcze w system, ale słuchajcie, to co jest najważniejsze, kiedy jest się w Niemczech na stacji benzynowej. Butterpretzel, mmm, geschmackt, das ist sehr gut. Bardzo dobry precelek, naprawdę. To jest dziwne. Stacja benzynowa, a takie dobre precelki mają. W każdym razie jedziemy z powrotem do Dachau. Hmm, jeszcze jednego mogłem sobie czmychnąć.
You will arrive at your destination at eleven fifty-six.
Ingolstadt. Jakie auta pochodzą z Ingolstadt? To na pewno też ktoś wie, bo też jest tam pewne znane miejsce. Ale do brzegu. Pogoda fantastyczna. W nocy padało, rano padało, całą Austrię wyjeżdżaliśmy, padało. I kawałek przed Monachium przestało padać, ale widać, że tu też padało, tylko wcześniej. Więc pogoda jest super. Jest dwadzieścia stopni w Austrii, słuchajcie, w Alpach. trzydzieści trzy stopnie mieliśmy dwa ostatnie dni. To był dramat, to się nic nie dało robić. Poszedłem sobie na rowerze trochę pojeździć, ale nie, po prostu przy tej temperaturze, jaka była, to to była męka. Nawet z góry jak się jechało, to była męka, więc nie polecam jeździć w rowerze w upale trzydzieści stopni w kasku na głowie. Mało przyjemna sytuacja, mało przyjemna.
Ale teraz jest znacznie przyjemniej. Naprawdę tak się cieszyłem, że ładowałem dzisiaj walizki w ulewie. Tak się cieszyłem, że zmokłem i się przy tym nie zgrzałem i że byłem mokry, ale od deszczu. Więc to było fajne, to było fajne. Więc tak, jedziemy do Dachau. Właściwie to przyjedziemy i zaraz będziemy wyjeżdżać piętnaście minut później. Z Dachau udamy się do Monachium. Udamy się do centrum. Tam grupę porzucimy w samym centrum. Jeszcze sobie skonfrontuję to z moim planem, sprawdzę. Czy ja głupot aby nie opowiadam? Tak. Tam czas wolny na lunchik. I o piętnastej piętnaście się zawiniemy. O piętnastej piętnaście się zawiniemy, pojedziemy do hotelu, zameldujemy się. Tam oni będą mieli czas, żeby się troszkę przebrać. I o szesnastej trzydzieści pojedziemy z hotelu. I pojedziemy z hotelu znowu do centrum. Znowu na parę godzin. I gdzieś tam, no ładnych parę godzin, cztery godziny dokładnie, żeby nie skłamać. Przerwy.
After eight hundred meters, cross the roundabout and take the second exit, B four seventy-one.
I wracamy do hotelu. I to jest całe Monachium. Nie wszyscy wrócą, część zostanie. Część ma dodatkową wycieczkę na rowerach po Monachium. Brałem raz w niej udział i to był poziom wycieczki rowerowej w sam raz dla mnie. No a Monachium też słynie z Bierhalle, czyli z hal piwnych. No wiadomo, sam Oktoberfest już całkiem niedługo. Jeny, straszne, już są wakacje, nie?
Cross the roundabout and take the second exit, B four seventy-one.
Już dopiero się sezon zaczął w marcu. Więc, więc oni sobie te Bierhalle będą zwiedzać. No i rano, jutro mamy wyjazd. Jutro jedziemy właściwie w stronę, w którą nigdy stąd nie jechałem. Zupełnie nowymi drogami będę jechał. Pierwszy raz w życiu będę jechał trasą z Monachium przez Feldkirch. Właściwie z Monachium do Feldkirch będę pierwszy raz jechał. Feldkirch to jest przejście graniczne Niemcy-Liechtenstein. Eee, jedziemy do Liechtensteinu. W Liechtensteinie byłem, ale zawsze z drugiej strony od Szwajcarii. Tym razem jedziemy odwrotnie, ale z Monachium do Feldkirch jeszcze nigdy nie jechałem. Eee, ani z Feldkirch do Monachium. Więc tu pojedziemy pierwszy raz.
Malutki przystanek w Feldkirch i jedziemy w okolice, e, w okolice Jungfrau. E, szwajcarskie Alpy, prawdziwa Szwajcaria. Jungfrau, okolice to można powiedzieć największe duże miasto w pobliżu to Interlaken. Około dwudziestu kilometrów bardziej w góry jedziemy. E, I po lewej zespół pałacowy, jakby ktoś się interesował. I tam, słuchajcie, w tym, e, w tym naszym Jungfrau będziemy, właściwie przyjedziemy wieczorem, kolacyjka, jakaś tam imprezka pewnie, a następnego dnia kierowca ma dzień wolny, czyli ja, a i wycieczki tak zwane opcjonalne w różne miejsca, przede wszystkim w góry, czyli Jungfrau, inaczej Top of Europe, tak się nazywa, taka jest nazwa reklamowa, nazwijmy to handlowa, nazwa handlowa tego szczytu. To jest najwyższy szczyt w Europie, na który można się dostać tak czysto turystycznie, bez wspinaczki. A, i my tam się właśnie wybierzemy. trzy tysiące osiemset metrów bodajże. Po lewej piękne pałace, których nie widać. Schloss. Nie widać ich, bo, bo są jakby nie z tej strony. Ja je widzę, wy musicie mi uwierzyć na słowo. Proszę, elektryczny listonosz. I tak to wygląda. Taki jest plan na jutro i na pojutrze, więc pojutrze... Może coś nagram pojutrze, nie wiem, może zabiorę kamerę ze sobą w góry. W sumie czemu nie? Mm. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niemcy, jedyny kraj w Europie, gdzie pociąg wygląda współcześnie na znaku. Chociaż dziwnie przez to wygląda. Jest miejsce z przodu? Trochę jest miejsce. Powinniśmy się zmieścić. Kolega ciężarówką z tyłu profesjonalnie zatrzymał się za przejazdem. Więc tak, w lewo Monachium, Schleisheim w prawo. Tu pociąg do Monachium nawet dojeżdża, zresztą nic dziwnego w sumie.
Mm, ale to było dobre, słuchajcie. To było bardzo dobre. Więc tak, dwunasta, wrócimy na parking. I troszkę czasu wolnego w Monachium będziemy mieć. Chciałem się przebrać, ale nie zdążyłem. Mimo że autobus jest funkielnówka, no chociaż już troszkę nim jeździmy, mamy już za sobą ponad pięć tysięcy kilometrów zrobiliśmy. Pojawił się mały problem techniczny. Gdzieś poci się z jakiegoś przewodu nad zbiornikiem troszkę ropa. Po dwóch dniach teraz stania była gdzieś taka kropeczka, taka, taka plamka. A, ale jeszcze te parę dni wyjeździmy, jeszcze parę dni do końca nam zostało, bo tak jak mówię, jedziemy jutro w Alpy, dwa dni w Szwajcarii, potem jeden dzień wracamy do Niemiec, w okolice Boppard, potem Amsterdam, dwie noce w Amsterdamie i do Londynu, koniec wycieczki. E, już wiem, i to jest w sumie dla was dobra wiadomość, dla mnie dobrawa, nie jest jakaś super. Następna wycieczka V D L-ką. Dosyć fajną V D L-ką. Co prawda jedną ze starszych V D L-ek we flocie, bo z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli już pięcioletnią, ale dosyć wyjątkowo, jeżeli chodzi o kolorystykę. Bo pomijając, że autobus jest biało-miętowy, to jego obydwa boki stanowią Że on się popularnie nazywa Selfie Coach, bo jest cały obklejony selfikami z wycieczek. Więc to jest fajne. Jest inny, wyróżnia się naprawdę pozytywnie i nie będzie aż tak kurzu widać. To też jest dobre. Tu będziemy wracać na dziewięćdziesiątkę dwójkę do Monachium. Więc takie są plany, taki jest plan na następny wyjazd. Eee, troszkę też mi to wszystko skomplikowało, jako że jest wysoki sezon i tych wycieczek jest dużo. To jest wycieczka za wycieczką, za wycieczką, za wycieczką. To zasadniczo jak przyjadę, grupę zostawiam w hotelu. W hotelu, który znacie z filmów, w centrum, nazwijmy to Londynu, no blisko centrum. Nie jadę na tam, na południe, na Wembley. Autobus też zostawiam tutaj, pod hotelem. I wyjątkowo trzy noce też śpię w tym samym hotelu. I jeszcze lepiej, następny autobus też przyjeżdża i od razu wyjeżdża, też zabieram go prosto z hotelu. Czyli nie muszę w ogóle po Londynie się rzucać, przewozić, jeździć. No i z jednej strony super. Wcześniej skończę dwie godziny, wcześniej, e, później zacznę dwie godziny następną wycieczkę, bo nie będę musiał z hotelu jechać na parking, z parkingu do Londynu z powrotem. A tu od razu wyjdę z hotelu rano, wsiądę w autobus, przeparkuję tylko pod e, główny wjazd. Proszę bardzo.
After one point two kilometers, keep right.
Natomiast problem jest taki, że kupiłem sobie parę zgrzewek wody w zapas. Mam ogólnie walizkę z chemią plus dwie swoje walizki. Walizkę z chemią, czyli taką walizkę sprzątającą. No to wszystko troszkę mi tu komplikuje, bo tak liczyłem gorąco, że przyjadę na parking,
After two kilometers, keep right.
że wysadzę wszystkich ludzików, znaczy przyjadę do hotelu, wysadzę, pojadę na parking, wezmę tylko sobie małą walizkę podręczną, a resztę bagażu i tą wodę sobie zostawię na bazie na te trzy dni. Potem przyjadę po swój autobus przed wyjazdem, wrzucę te swoje rzeczy, walizkę i tak dalej. A tu nie, to ja muszę wszystko, muszę się tej wody pozbyć. Muszę ją komuś po prostu dać. Jak ktoś ma ochotę na wodę, to mówcie, to wam dam wodę.
A, no ale walizki, kable, nie kable, to wszystko będę musiał spakować, zabrać ze sobą do hotelu i potem to z powrotem z hotelu wyładować, wypakować i przerzucić z powrotem.
Keep right. Exit S T sixty-three.
A no i to mi trochę komplikuje logistykę, no. Z jednej strony dobra, dwie godziny w tą, z jednej strony, z drugiej, ale z tymi walizami tak się będę musiał kombinować. A, no i też nie mam dostępu do szlauchu, bo na bazie bym go sobie szlauchem umył, wyszorował, a tu będę musiał z wiadra myć klasycznie. To troszkę też... O! Tak mi coś krzywo się zrobiło, się odkleiło. E, więc tak będę musiał troszkę tutaj zrewidować te swoje plany, ale to, to nie jest nic, nic złego. Koniec końców nie wiem, no chyba dobrze. Jeszcze minus jest taki, no, że tu jest taki hotel jakby w tej, w tym hotelu, część hotelu należy, można powiedzieć, jest podnajęta przez Kontiki dla obsługi. Z reguły tu rzadko śpią kierowcy, tutaj to jest miejsce dla trip managerów. E, no i kierowcy, którzy śpią bliżej parkingu, e, mają, powiedzmy, hotel jest jaki jest, on był tam na którymś filmie, pokazywałem, ale ma się duży pokój, podwójne łóżko, e, łazienkę, klimatyzację. Tu, no klimatyzacji nie ma, to nie jest wielki problem w Londynie.
After three hundred fifty meters, cross the roundabout and take the second exit, then turn right.
E, ale w pokoju jest tylko pojedyncze łóżko, mały pokoik z pisu, znaczy z umywalką. E, łazienki są wspólne. O, jakiś tam mikrodyskomfort, mikrodyskomfort. Ale jest bliżej.
Cross the roundabout and take the second exit, then turn right.
I tak naprawdę od razu do centrum. Nie trzeba się gdzieś tam szarpać tym metrem. dwadzieścia sto.
After two hundred meters, turn right, S T twenty sixty-three.
Idealnie.
Turn right.
Uff. No, taki timing, taki timing mamy. Mm. Zobaczmy w ogóle do Monachium, ile my stąd teraz będziemy jechać. Jak sytuacja wygląda z korkami. Godzinka do centrum. Znośnie.
You will arrive at your destination at twelve forty-six.
Jaki opelek.
After two hundred meters, turn left. Turn left.
No, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Turn left, then, at the end of the road, turn left.
Ja, ich war an der Tankstelle. Ich war an der Tankstelle, ja. So, ach so.
Turn left, S T twenty sixty-three, then, at the end of the road, turn right.
Też tu wiało strasznie. Gałęziów pełno. Miejsce dosyć blisko, super.
After three hundred fifty meters, turn left, S T twenty sixty-three.